Trener Włocłavii Włocławek po rozegranym dzisiaj sparingu z Orłem Służewo wygranym cztery dwa. Panie trenerze, gratulacje. Jakby pan ocenił w skrócie to spotkanie dzisiejsze w wykonaniu naszego zespołu?
Znaczy powiem tak, że od początku pierwsze piętnaście minut wyglądało to bardzo dobrze, tym bardziej, że wiadomo, jest to nowa drużyna, dziewięciu nowych zawodników, ale mi się wydaje, że zawodników jakościowych. Później to wyglądało trochę, trochę gorzej, niepotrzebne rozluźnienie, straciliśmy dwie bramki, ale mi się wydaje, że piłkarsko byliśmy drużyną lepszą i wygraliśmy zasłużenie.
Minął już kilkanaście dni okresu przygotowawczego. Jak przebiegają? Bez jakichś problemów większych, czy frekwencja jaka jest na treningach? Jak to by pan ocenił?
Frekwencja jest naprawdę zadowalająca. Ci zawodnicy, którzy nie mogą trenować po południu, ponieważ pracują, pracują, nie mogą trenować po południu, dlatego odbywają się zajęcia dla nich rano i naprawdę przychodzą solidnie i trenują, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Trenujemy już trzeci tydzień, cztery razy w tygodniu, no i tak, tak jak mówiłeś, dzisiaj mieliśmy pierwszy sparing.
Marcin, masz rozeznanie po treningach, na pewno, na pewno treningi nie, nie oddają meczu. Coś o właśnie nowych zawodnikach, o przydatności, czy na kimś się zawiodłeś, czy oczekiwałeś takie właśnie gry?
Nie, ja myślę, oczekiwałem takiej gry, a, a mi się wydaje, że stać ich jeszcze na jeszcze lepszą grę, także będziemy nad tym pracować, tak jak powiedziałem na początku, że to jest praktycznie nowa drużyna, dziewięciu nowych zawodników. Ja myślę, że ci zawodnicy, którzy zostali, na pewno będzie im się teraz łatwo grać, bo będą grać z lepszymi zawodnikami.
Brakuje dzisiaj na sparingu, z tego co mi wiadomo, Gralaka, Frąckowiaka. Czy będziecie jeszcze kogoś szukali w jakiejś, na jakiejś pozycję, by, by sobie życzył jakiegoś zawodnika?
Jeszcze są prowadzone rozmowy z jednym napastnikiem, może nie będziemy mówić o nazwiskach. Mikołaja nie było i Kamila Frąckowiaka, bo wcześniej się zwalniali, tak samo Radosław Sawirski, także na pewno do nas dojdą i w następnych sparingach będą grać.
Rozumiem, że w dzisiejszym sparingu wy, wystąpili zawodnicy, którzy już zostaną na sezon.
Ja myślę, że to jest pytanie do, do zarządu klubu, bo mi się wydaje, że umowy podpisuje zarząd klubu, nie my trenerzy. My byśmy chcieli tych zawodników i myślę, że wszystko zarząd zrobi, żeby właśnie ci zawodnicy u nas grali.
Plany na najbliższe dni?
Jutro mamy normalnie trening, w piątek mamy wolne, w sobotę wyjeżdżamy do Janikowa na sparing.
Janikowo w zeszłym sezonie, w rundzie, przed rundą zimową z zeszłego sezonu Janikowo grało w piątej lidze, teraz zamiana ról i było zero jeden. Czy będziesz coś zmieniał tutaj w ustawieniu, w korekty jakieś w ustawieniu, czy
Ja, ja myślę, no zobaczymy, czy, czy właśnie o tych wcześniej, co rozmawialiśmy zawodnikach, czy dojdą. Jeżeli dojdą, to na pewno jakieś roszady będą, jeżeli nie, to mi się wydaje, że trzeba ten skład ogrywać, bo tak jak powiedziałem wcześniej, oni potrafią grać w piłkę, tylko po prostu muszą się zgrać, zrozumieć naszą filozofię gry, czyli moją i Mirka i, i myślę, że będzie dobrze.
Po Janikowie już coś, myślę, że taki bardziej wymagający rywal niż dzisiaj. To jest Służewo, widać, że potrafi grać w piłkę i postawiła trudne warunki gry.
Nie, naprawdę, naprawdę bardzo dobra drużyna z dobrym trenerem, także naprawdę postawili nam ciężkie warunki.
Dziękuję.